No to od najbliższego wydarzenia, które było, się okazuje, że trzy drużyny z Ekstraklasy będą grały tylko w europejskich pucharach. Czy to coś zmienia w nastawieniu Lechii na te sześć ostatnich meczów i jak w ogóle trener ocenia rozstrzygnięcie tego finału?
A, nie zaprzątaliśmy sobie zbytnio głowy, jak to będzie dalej, czy będzie wyglądać. Przed finałem, po finale były zasady, czy te rozgrywki, które się zaczęły, były z góry powiedziane, że jest, są trzy miejsca, które będą premiowane grą w europejskich pucharach i tak do tego podchodziliśmy zaraz, jak się ten sezon zaczął. Także tutaj w tym względzie się nic nie zmieniło. Wszyscy, cała czwórka ma szansę na to, żeby te trzy premiowane miejsca zająć. Tych meczów jeszcze zostało nam troszkę i każdy, każdy tydzień jest niezmiernie ważny, jeśli chodzi o wyniki, jeśli chodzi o rezultaty, nie tylko naszej drużyny, ale również ich pozostałych. Także tutaj ta presja na te cztery drużyny będzie na pewno dużo większa niż to było powiedzmy tydzień czy dwa tygodnie temu przed tym finałem Pucharu Polski.
Dzień dobry trenerze. Jeśli chodzi o finał Pucharu Polski, mam pytanie, czy zdaniem trenera Arka znalazła jakiś sposób na Lecha, który Lechia też będzie mogła wykorzystać, jakiś pomysł i czy Lech będzie w dołku po tym meczu, jak trener sądzi?
Tak jak powiedziałem, nie zaprzątam sobie naprawdę głowy tym, jak, jak to będzie wyglądać. Mamy najbliższy mecz w Krakowie, który jest niezmiernie ważny, jeśli chodzi o kontynuację tego, co w tych ostatnich tygodniach robiliśmy, jeśli chodzi o taktykę, jeśli chodzi o przygotowanie mentalne do, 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 do gry, do meczów i, i myślę, że w tym kierunku będziemy zmierzać. To na pewno przeanalizujemy te ostatnie mecze. Jeśli będzie, dojdzie do tego mecz ten niedzielny już za kilka tygodni z Lechem, na pewno będziemy to analizować, ale w tej chwili naprawdę nie zaprzątamy sobie głowy tym, bo, bo mamy bardzo ważny mecz w Krakowie.
Panie trenerze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wygląda sytuacja kadrowa przed tym spotkaniem sobotnim?
Mamy kilku, kilku piłkarzy, którzy jeszcze odczuwają skutki tej, tych, tego ostatniego meczu, między innymi Miloš Krasić i, i Rafał Wolski, także tutaj te decyzje będą podejmowane dzień po dniu. Zobaczymy, jak, jak będą wyglądać. Miloš nie uczestniczył we wczorajszym treningu, także no staramy się ich doprowadzić do pełnej sprawności, ale tak jak wielokrotnie podkreślałem, chciałbym mieć piłkarzy na sto procent, nie na dziewięćdziesiąt procent, nie na osiemdziesiąt procent, bo jesteśmy w bardzo ważnej fazie rozgrywek i w decydujących momentach no oni muszą być w pełni przygotowani do, do meczów, także jeszcze dokładnie nie wiem. Oprócz tych dwóch piłkarzy w tej chwili no, ta kadra jest zdrowa, większość piłkarzy jest gotowa do, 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 do meczu, także z tych, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tych najbliższych dniach, ale mam nadzieję, że, że wybierzemy tą osiemnastkę, która będzie zdrowa na sto procent, będzie gotowa do, te, do tego meczu, do obciążeń, które będą w tym meczu, bo jest to będzie na pewno bardzo ciężki mecz dla nas.
Trenerze, Lukas Haraslin zagrał dobry mecz z Termaliką, zdobył gola bardzo szybko. Czy jest szansa, że w kolejnych sześciu meczach będzie w pierwszym składzie całe mecze grał?
Szansa zawsze jest, ale musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że, że Lukasz zagrał pierwszy mecz dziewięćdziesiąt minut przez w ostatnich kilku latach bodajże, bo, bo nie grał tych, tych meczów wiele. Te minuty, które dostawał, były to w końcówkach, jeżeli nie, to grał po pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut, dlatego że te obciążenia były duże. Także no zobaczymy. Zagrał, uważam, bardzo dobrze. Mądrze, szczególnie po przerwie zagrał bardzo mądrze. Było widać do przerwy, że czasami wychodził zbyt daleko i ten blok defensywny nie był tak szczelny, jak powinien być. W drugiej połowie to, to już wyglądało naprawdę dobrze. Jeszcze miał pomoc w postaci Flavio, który mu pomagał również z prawej strony. Także jest, jest jakaś opcja, jest dla, dla nas opcja. No nie wyłączajmy, że Paweł Stolarski grał, uważam, bardzo dobrze również. No może nie bardzo dobrze w tych ostatnich dwóch meczach, ale poprawnie dobrze i, i tutaj na pewno jest to, jest to dla nas jakąś opcją. Tak jak powiedziałem, no staramy się wybrać najlepsze, najlepsze warianty na, na każdy mecz, który, który będzie nam dawał możliwość sukcesu.
Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Pytanie mam o y, taktykę. Czy jest pan gotowy na to, żeby zagrać w Krakowie tak odważnie jak przeciwko Termalice, czyli na tych trzech obrońców? I tu też można pociągnąć temat Haraslina, bo wydaje się, że on, nawet gdyby miał zagrać jako taki, taki czwarty obrońca, wydaje się bardziej dojrzały i odpowiedzialny niż Paweł Stolarski.
I tak i nie. Widzieliście wczoraj, wszyscy oglądaliśmy mecz Juventusu w Monako, gdzie Mandżukić grał lewego obrońcę. No jest to jest, jest pewne są rzeczy, które, które no w każdym meczu wyglądają inaczej. To, że z Termaliką zagraliśmy w ten sposób, a nie inny, uważaliśmy, że to będzie najlepsze rozwiązanie, mimo że czasami się skłaniamy ku temu, żeby, żeby w tym, w tej decydującej fazie nie tracić bramek, ale to nie znaczy, że mamy grać defensywnie siedmioma obrońcami. Chodzi o to, żeby, żeby każdy z nich był odpowiedzialny. Co mnie cieszy? Cieszy mnie to, że niewiele nam brakuje jeszcze do tego, żeby te wszystkie warianty gry, które mamy przygotowane, żeby to wprowadzać w życie i każdy z tych piłkarzy rozumie swoją rolę. I to jest dla mnie najważniejsze, żeby przy tym zmieniającym się systemie, bo, bo mówię, później trochę inaczej to wyglądało po przerwie, że każdy z nich rozumie swoją rolę, ale to, że gramy trójką czy czwórką, nie, nie znaczy, żeby ci piłkarze, którzy grają ofensywnie, również nie pomagali w defensywie. Także jeśli chodzi o ich odpowiedzialność, no muszą wszyscy sobie zdawać sprawę, że jesteśmy zespołem i każdy z nich musi swoją rolę, czy ofensywnie, czy defensywnie wykonać w stu procentach i od tego, tego od nich wymagam, to ćwiczymy, czy pracujemy na treningach nad tym, żeby każdy, każdy z nich znał tą swoją rolę, a również był odpowiedzialny za całość jako, jako zespół.
To ja też dwa pytania. Pierwsze najpierw o kwestie zdrowotne, bo pamiętam, że mówił pan na ostatniej konferencji, że niektórzy tam narzekali, chyba nawet Milosz schodził kulejąc. I pytanie drugie już bezpośrednio o Wisłę, no to jest kolejny bardzo ciężki mecz.
Jest to bardzo ciężki mecz. Ja tu już mówiłem o, o Miloszu yy, i mówiłem o Rafale Wolskim, że jest również lekko pobijany, bo Rafał bodajże w dwudziestej którejś minucie w meczu dostał um, taką nieprzyjemną, nieprzyjemną, nie, nieprzyjemne starcie było, po którym, po którym no odczuwał to, już w przerwie odczuwał to, dlatego zdecydowaliśmy się na zmianę. Poza tym wszyscy, wszyscy są zdrowi, także mówię, są to, są to decyzje, które będą podejmowane, podejmowane z dnia na dzień i no staramy się ich doprowadzić do, do pełnej sprawności, ale tak jak powiedziałem i podkreślałem to wielokrotnie, że e, najważniejsze jest zdrowie zawodnika. Oni muszą być przygotowani na sto, sto procent. Dla mnie piłkarz, który jest przygotowany na sto procent, przychodzi do klubu, rozbiera się, wychodzi i trenuje czy gra. On nie może być pozaklejany, obklejany i tak dalej, i tak dalej, bo to jest ze szkodą dla zdrowia piłkarza w późniejszym, powiedzmy, etapie rozgrywek czy przy najbliższym sezonie. No tak jak powiedziałem, jest, jest bardzo ciężki mecz. No, pokazali wielokrotnie w tym sezonie, że są zespołem, który nie traci wiele bramek. Ofensywnie, ofensywnie mają piłkarzy, którzy również mogą zrobić różnicę. E, jeśli chodzi o skrzydła, mają bardzo mobilne i, i tutaj i obrońcy się włączają. Także pracujemy nad tym, żeby, żeby nie tylko, nie tylko poprawić naszą grę, ale również no, mieć na względzie to, że, że, że te silne strony przeciwnika są takie, a nie inne i musimy sobie z tym poradzić taktycznie, mentalnie i fizycznie.
Też pamiętam, mówił pan po poprzednim meczu z Wisłą, że to był najsłabszy wasz mecz z takiego właśnie taktycznego punktu widzenia, ten w Krakowie. No tu chyba jest, będzie dużo, dużo do poprawy przed tym meczem właśnie, żeby nie zagrać tak, jak zagraliście w grudniu.
W grudniu nadziewaliśmy się na kontry. Ta pierwsza bramka też była taka, powiedzmy, no nieciekawa, jeśli chodzi o naszą grę defensywną. Później był rzut karny, który, który również przesądził o tym, że ten, ten mecz wy, wyglądał tak, a nie inaczej, bo mówię, no te sytuacje, które mamy, na pewno powinniśmy wykorzystywać. Ale tak jak mówię, no jest to, jest to zupełnie inny charakter w tej chwili rozgrywek, jeśli chodzi o poziom ich, jest, jest inne, inne podejście wszystkich drużyn, które są w tej pierwszej ósemce, jeśli chodzi o wyniki, jeśli chodzi o pokazanie się, tak jak wszyscy podkreślają, nie tylko w naszej drużynie, są, jest to czas, gdzie, gdzie te, ta przyszłość jest też, decyduje się, bo mówię, jeden mecz może zdecydować o przyszłości piłkarza albo w tą stronę, albo w tą, jeśli chodzi o nowe kontrakty, jeśli chodzi o zainteresowanie zagranicznych klubów. I tutaj każdy sobie zdaje sprawę, że te, te miejsca premiowane awansem do europejskich pucharów jest, są niezmiernie ważne i, i tutaj nie skreślałbym ani i żadnej drużyny, która w tej chwili gra w tej pierwszej ósemce.
To właśnie, panie trenerze, może o tych kontraktach, może pan większą presję na niektórych Wiślakach wywrze, jeśli powie, że są w kręgu zainteresowania Lechii. Czy są takie nazwiska?
Nie, w tej chwili, w tej chwili nie ma. Tutaj myślę, że podchodzimy do tego meczu zdroworozsądkowo, jeśli chodzi. Takie spekulacje nie są na miejscu zresztą. Przed takimi meczami ja, ja tu żadnych gierek nie uprawiam, w przeciwieństwie do niektórych moich kolegów, także trenerów. Myślę, że to jest fair i, i każdy sobie zdaje sprawę z wagi tego spotkania, jeśli chodzi o nasz zespół, jeśli chodzi o Wisłę. Tak jak powiedziałem, nie zaprzątam sobie tym głowy.
Miałem na myśli Sadloka między innymi, ale mniejsze już o to. I pytanie, no, które też musi paść o te nieszczęsne wyjazdy. No, trener na pewno to wielokrotnie analizuje, rozmyśla, jakie, jakie na teraz są wnioski z tych rozmyśleń i analiz. Dlaczego od ośmiu meczów tak nie wygraliśmy od połowy października?
Każdy ma swoje przemyślenia. My również no, staramy się, tak jak powiedziałem, ich najlepiej przygotować. Mentalne przygotowanie do tych meczów wyjazdowych na pewno nie zmienia się i to nie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, jeśli chodzi o grę u siebie. Te rezultaty tego nie potwierdzają, ale no, próbujemy wszystkiego, próbujemy różnych rzeczy, które, które sprawiają, patrzymy, co było w przeszłości, jak to wyglądało, co im pomagało, co im przeszkadzało, jeśli chodzi o zgrupowanie, jeśli chodzi o czas, który spędzamy razem.
Bo tak jak wiecie, no gramy mecz o dwudziestej trzydzieści i czasami, czasami ten czas, który jest pomiędzy przylotem, posiłkami, odprawami, wideo, rozmowami jest, jest no niesamowicie długi. Także no staramy się wszystko zrobić, żeby, żeby ich jak najlepiej ich przygotować, ale tak jak mówię, oni są wykonawcami tego, co sobie zaplanujemy. Musimy być przygotowani w czasie tygodnia, to wszystko zrobić, żeby, żeby już później nie mieć z tym problemów, jeśli chodzi o, o samą grę. Także próbujemy, no, walczymy dalej, pracujemy dalej, jeśli chodzi o te, te rzeczy i wyciągamy, no, staramy się wyciągać jak najlepsze wnioski, ale tak jak mówię, no jest to, jest to czasami, czasami nie wygląda tak, jak to powinno wyglądać. Staramy się to zmienić i mam nadzieję, że to się zmieni wkrótce.